Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy wtorek, 26 marca. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 26 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, 26 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, 26 marca. Najpierw oczywiście standardowo zaczynamy od osób spod znaku barana. U Was karta dwójki kielichów, czyli miłe spotkania, miłość od pierwszego wejrzenia, dzień oświadczeń, możliwość pogodzenia się. Tak więc jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, jak najbardziej wychodźcie do ludzi, możecie założyć sobie konto na jakimś profilu randkowym. Jest to bardzo pozytywny dzień pod względem uczuciowym. Osoby spod znaku byka, karta rycerza buław, czyli przemieszczanie się, wyjazdy, podróż. Dziś możecie właśnie częściej niż zwykle być w drodze, być w podróży. Tutaj karta też mówi o różnego rodzaju flirtach, romansach i tak, że pokazuje takie sytuacje, gdzie najpierw działacie, a dopiero później myślicie. Osoby spod znaku bliźniąt, karta wisielca. Uważajcie w dniu dzisiejszym na nogi. To będzie bardzo słaby punkt dnia dzisiejszego. Karta mówi o zastoju, o tym, że nie należy w dniu dzisiejszym kontynuować czegoś na siłę, że warto przeczekać. Tutaj też możliwe są takie sytuacje, gdzie na przykład na daną sprawę spojrzycie z całkowicie innej perspektywy. Jeżeli chodzi o raki, karta dwójki buław. Karta mówi o tym, że nie warto dziś robić kroku do przodu, warto się zatrzymać, a nawet wykonać krok do tyłu. Ogólnie dziś nie jest dobry dzień na to, żeby zaczynać coś nowego. Jeżeli zastanawiacie się, czy na przykład do kogoś się odezwać, odpisać na jakąś wiadomość, to tutaj karta kategorycznie pokazuje, żeby nie iść w tym kierunku. Osoby spod znaku lwa, karta cesarzowej. W dniu dzisiejszym możecie usłyszeć o ciąży, o narodzinach jakiegoś dziecka. Najważniejsza w dniu dzisiejszym będzie kobieta, która może być dla Was kimś z rodziny, kimś dużo starszym, to może być Wasza partnerka. Jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego, z tego względu właśnie, że macie dziś szansę poznać kobietę do stałego, poważniejszego związku. Jeżeli chodzi o panny, ból głowy, migreny, niechęć, taki przesyt. Dziś może być dla Was taki bardzo ciężki dzień. Tutaj karta też pokazuje, żeby uważać z alkoholem.
Osoby spod znaku wagi. Karta szóstki buław mówi o zwycięstwie, o wygranej. Dziś wszystko pójdzie po Waszej myśli. Możecie poczuć się wygranymi. Jest to bardzo dobry dzień na to właśnie, żeby uczestniczyć w różnego rodzaju konkursach. Tutaj karta też pokazuje, że na obecną chwilę wygraliście jedną bitwę, ale nie jeszcze całą wojnę. Osoby spod znaku Skorpiona. Dwójka mieczy. Dziś nie będziecie w stanie podjąć żadnej konkretnej decyzji. Karta może informować o tym, że nie widzicie drugiego wyjścia z danej sytuacji. Być może też tak naprawdę nie chcecie tego dostrzec. Tutaj jest ogólnie trudność z podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Jeżeli chodzi o strzelce, karta piątki monet, uważajcie na różnego rodzaju zguby, straty. Dziś możecie poczuć się, że jesteście gorsi od kogoś innego. Tutaj też uważajcie, w co inwestujecie i jakie dokumenty podpisujecie. Koziorożce, karta kochanków. Coś, co ukrywacie, coś, co jest dla Was wstydliwe, w dniu dzisiejszym może wyjść na światło dzienne. Tutaj możliwe są również takie historie, gdzie ktoś na przykład może Wam zaproponować różnego rodzaju romanse, jakieś związki w ukryciu. Też dosłownie na przykład możecie się dowiedzieć o jakiejś zdradzie. Wodniki, karta ósemki buław, czyli bardzo dużo się dzieje. Jesteście w centrum jakiegoś wydarzenia, jakiejś sytuacji, natłok osób, natłok informacji. Jest to bardzo energiczny dzień. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, karta cesarza. Ważną rolę w dniu dzisiejszym odegra ktoś starszy, wasz partner, ktoś z rodziny. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę do stałego, poważnego związku. Tutaj też na pierwszym miejscu będzie życie zawodowe. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które szukają pracy, które chcą otworzyć własną działalność gospodarczą. Tutaj też śmiało możecie poprosić o podwyżkę bądź też awans. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego dnia i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!